Wypadek busa na A cztery. Samochód dachował, dziewięć osób rannych. Dolnośląskie, dziewięć osób rannych w wypadku busa na A cztery. Dziewięć osób odniosło obrażenia w wyniku wypadku busa na autostradzie A cztery między węzłami Bielany Wrocławskie i Wrocław Południe. W miejscu wypadku nieprzejezdny jest jeden pas ruchu w kierunku Zgorzelca. Do wypadku busa doszło w niedzielę przed godziną dwunastą. Auto dachowało, dziewięć osób zostało rannych, podał dyżurny wrocławskiego oddziału G D K I A. W miejscu wypadku są utrudnienia w ruchu. Jeden pas A cztery między węzłami Bielany Wrocławskie i Wrocław Południe w kierunku Zgorzelca jest nieprzejezdny. Kolejny wypadek na A cztery. Nie żyje jedna osoba. Wcześniej służby drogowe przywróciły ruch w kierunku Katowic na autostradzie A cztery, gdzie w niedzielę dachował samochód osobowy. Jak poinformował dyżurny G D K I A, w wypadku zginęła jedna osoba, a druga jest ranna. Nadal zablokowane są dwa pasy jezdni. Do wypadku doszło na opolskim odcinku autostrady A cztery, między węzłami Opole Zachód i Opole Południe. W efekcie dachowania samochodu osobowego dwie osoby zostały ranne, mimo natychmiastowej akcji ratowniczej jedna z nich zmarła.